No to przyczyna, w sumie przyczyny latającej na wszystkie strony tej luźnej zębatki znalezione. Oczywiście zaczniemy od rzeczy błahej, czyli wybite gumy. I już Wam pokazuję, jak sobie na takich wybitych gumach, tych tłumikach, można powiedzieć, sobie zębatka tańczy. O, taki jest luz. Więc to jest dosyć normalna sprawa, po jakimś czasie się te gumy wybijają, także tutaj nie będziemy wielce o tym mówić, po prostu gumy, jak to gumy, wlatują nowe i ten temat będzie zażegnany. Ale idziemy dalej. Jeżeli chodzi o luz na boki zębatki, no to już mam tutaj zdemontowane łożysko tutaj zabieraka, czy zębatki, jak tam wolicie. I co się okazuje? No tak jak gdzieś tam przewidywałem, nie wiem jak to pokazać jedną ręką, ale może tak. Zobaczcie sobie na łożysko, jak ono już sobie tańczy tutaj. Łożysko sobie tańczy po prostu już na samych bieżniach na boki, dlatego też zębatka miała taki luz. Dodatkowo uszczelnienia już też mocno zmęczone, bynajmniej tej strony. I plan jest taki. No co możemy zrobić? Oczywiście zamawiamy komplet nowych łożysk. Już nie będziemy się tutaj dzielić włosa na czworo. Po prostu wymieniamy wszystkie, na cały komplet, wszystkie trzy łożyska, nowe uszczelniacze, strona lewa, strona prawa, bo to już one już swoje przeżyły, już mają dość. Nowe gumy i zamykamy tutaj temat, jeżeli chodzi o problemy z tylnym kołem, z napędem. Myślę na jakiś tam dłuższy czas, w zależności od użytkowania. Tutaj, jak mówiłem, jakiejś większej technologii lub innej niż w japońskich motocyklach nie ma. Konstrukcja praktycznie, można powiedzieć, taka sama. Wrzucamy cały komplet nowy i będzie spokój. To tyle, jeżeli chodzi o tą nieszczęsną tylną zębatkę. Dobra, już wiem, co mam zamówić. Zamawiam części i może pokażę, jak to później sobie ładnie, sztywno siedzi po złożeniu.
No to pozbyliśmy się winowajców całego zajścia. I tak, stare gumy, stare uszczelniacze łożysk i łożysko tutaj zabieraka. Też wyrzucone, nowe już nabite, nowy uszczelniacz, tutaj tulejki końcowe doczyszczone, nowe gumy zabieraka już na swoim miejscu i z drugiej strony również nabity nowy uszczelniacz łożyska. I umówiłem się z właścicielem tak, że łożyska tutaj koła zostawiamy, bo są w bardzo dobrym stanie, to są markowe łożyska i nic im nie dolega, natomiast wymieniliśmy to jedno, jak się będzie coś działo, to mieliśmy je w komplecie, wtedy się wymieni. Na razie nie widzę najmniejszego sensu ich ruszać. Mamy wszystko już osadzone. Kwestia złożenia. Ośka doczyszczona, nasmarowana od nowa. Także możemy działać w temacie. I zaraz pokażę, jak wygląda efekt końcowy. Well done, można powiedzieć, jeżeli chodzi o tylne koło. Pamiętacie, jak ta zębatka latała? To zobaczcie teraz. Nie ma fizycznie możliwości, żeby ją w którąkolwiek stronę ruszyć. Także myślę, że tutaj to teraz, zobaczcie, tu na łańcuchu mogą być małe luzy, ale na zębatce nie ma żadnej opcji tego zruszyć. I tak ma być. Łańcuch od razu podciągnięty. I tutaj temat zamykamy. A miało być tak pięknie, bo lampy są dzielone nie tak w Japońcach, więc pomyślałem sobie, że uda się zdemontować tą część owiewki i wyszarpać tylko tą lampę uszkodzoną do wymiany. A tu niestety jednak pracy było sporo więcej, bo trzeba było zdemontować całą czachę. Ale dobra, zapomnijmy już o tym. Czacha sobie leży. Lampa już stara, zdemontowana, nowa już siedzi, wszystko skręcone, nowe żarówki, nowe postoje. Właściciel sobie tutaj zamówił taki fajny komplet, który dość dobrze wygląda, bo te żółtka to przy tych żarówkach już nie prezentowały się zbytnio. Także myślałem, że sobie tylko tą owiewkę z czachy, tą prawą sobie ściągnę i lampa wyjdzie. Ale jak zobaczycie, to tutaj bez demontażu tego nie ma najmniejszej opcji. Ale dobra, A tu pracę przy kawuśce też właściciela. Lagi założone, czekam na opony, bo mają być bodajże sliki. Przód, tył ściągnięty i czekamy. Chyba będą jutro. Lagi już złożone, kwestia tylko wrzucić koła i tu będzie wszystko, klipony obniżone. Ale dobra. To nie o tym. Aha, tu kolejne lagi, ale to inny projekt. Same lagi tylko były do ogarnięcia i to też już jest zrobione. Dobra, słuchajcie, nie ma co. Bierzemy się tutaj za składanie wszystkiego. Tą owiewkę i tak zaraz rzucam, ponieważ będzie do wymiany płyn chłodniczy, więc inaczej to się nie uda. Owiewka i tak ta zaraz wylatuje. No i przy okazji będzie mi łatwiej wrzucić czachę już bez tej jednej owiewki. Później sobie to wszystko poskładam w odwrotnej kolejności. Jedziemy dalej z tematem. I taka sytuacja. Sprzęt za niemałe pieniądze, bo jak wiecie, BMW do tanich nie należą. A tak poprzedni właściciel dbał o filtr powietrza. Oczywiście KN, no bo jak inaczej. Ale kiedy tu ostatni raz było zaglądane, to sobie odpowiedzcie sami. No dobra, ręce opadają, ale nie wnikam. Czyścimy, zakładamy i będzie spokój. No to jak widać, delikatna poprawa jest. Myślę, że będzie trochę lepiej. Także zaraz go wrzucamy KN na swoje miejsce. Prawą owiewkę też już będziemy powolutku składać, ponieważ płyn wymieniony, uzupełniony pod górną kreskę. Gniazdo USB tutaj od uchwytu również już podpięte, poprowadzone w miarę przyzwoicie. Sprawdzone, działa. Także myślę, że można to wszystko powolutku, powolutku składać do kupy. Działa. Ninja gotowa i BMK gotowa. Dwupak przyjąłem i dwupak oddaję. Mam nadzieję w trochę lepszym stanie niż do mnie dotarł. Tutaj jak widzieliście w BMC jakichś większych takich prac z zakresu nie było. Natomiast niby pierdoły, a jak zwykle schodzi. I tak, lampę z przodu mamy wymienioną. Na używkę w bardzo ładnym stanie, świeci to przyzwoicie. Płyn hamulcowy przód, tył wymieniony. Płyn chłodniczy. Podłączone tutaj USB ładowanie telefonu.
Po kluczyku oczywiście, tak jak sobie życzył właściciel. I no i co, wymienione łożysko zabieraka i uszczelnienia lewa i prawa strona. Teraz to, kochani, nie ma opcji, żeby coś się z tym działo przez jakiś dłuższy czas. I to by było w tym motocyklu na chwilę obecną wszystko. Właściciel, myślę, za niedługi czas przybędzie, zabierze sprzęty, a ja biorę się za kolejne łobuzy. No dobra, to co? Widzimy się przy kolejnych wyzwaniach. Miejmy nadzieję przy jakichś fajnych, ciekawych sprzętach. Trzymajcie się, hej.